Ja jestem Michał, bramkarz.
F C Galacticos i Michał będzie próbował dzisiaj powstrzymać swoich kolegów. Tak?
No.
Będzie królem, czy nie będzie królem dzisiejszego Turbo Kozaka?
Będę.
Dobra, Michał, do bramki się rozgrzejemy. Jest, jest, jest! Nie ma! Szymek, nasz nowy zawodnik.
Ty jesteś nowy?
Bramka! Teraz Julian. Nie ma! Julek nie ma. Bramka! Jedziemy! Tomek bramka, brawo!
Cześć, Jamyki! To ja, Turbo Kozak.
No. Bramka! Bramka! Michał dzisiaj jest najlepszy, debeściak! Max, jedziemy, dawaj! Nie ma! Pewnie, brawo! Oj, ale faulują! Olaf, tu masz piłkę, zotknij.
Tu?
Jest piłka, jest rozbieg, karny w ciemno. Tak, Olaf. Nie ma! No, start. Dobrze, brawo, ale było blisko. Będą. Zobaczcie, jest! Brawo, Max! Brawo, Max! Dawaj. O, brawo!
Tak blisko.
Start, start, Teodor.
Strzelisz!
Gol! Jest! Jest! Gol! Można. Nie ma! Nie ma! Ale było blisko. Jedziemy. Jest, brawo! Zadychę. No, Julek. Ło, brawo, Julek! Nie ma! I Teodor! Brawo, bramka! Teraz jeszcze Michał, dodatkowa seria, Misiu, no!
Nie ma! Nie ma! Ziemowit!
Ja chcę zagrać.
Zaraz będziemy grali. Brawo, Ziemek! Ziemoj Miki. Tak, Hubert. Nie ma! Zaraz wam powiem, czekaj. Dwa. O, nie ma! Brawo, było blisko. Brawo, Hubert! Nie ma! No, Ziemowit. Nie, musi górą. Oleś ile się chce. Nie ma Ziemo, następny. Jedziemy.
Ty przerzucisz.
Ach, blisko było, Tomek, blisko.
Go nie ma!
Nie ma, słupek.
Jezus Maria! Co się dzieje?
Raz, dwa, trzy, piętnaście, leci, strzelaj! Jest! I leci, strzelasz! Dobrze! I strzelasz! <laughs> Jest! I jedziesz, i strzelasz! I strzelasz! <laughs> I strzelasz, nie ma! Jeszcze, jeszcze, dawaj, Ziemo, dawaj! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Jest, następny, dawaj, dawaj! Uwaga.
Stoimy.
Uwaga, chłopaki!
Witamy wszystkich, to jest ogłoszenie wyniku. No widzę to.
Tu, Michał. Michał. Uwaga, trzecie miejsce. Trzecie miejsce. osiemdziesiąt pięć punktów w sumie. Zdobył Mikołaj. Poczekaj. Mam tutaj dla ciebie coś. Za trzecie miejsce.
Aha.
Medal trzy. Proszę bardzo, medal dla Mikołaja za trzecie miejsce. Gratulacje. Trzecie miejsce w pierwszym Turbo Galactico.
Ej, a fajne jest.
Miejsce drugie.
Punktów dziewięćdziesiąt trzy. Tomek, brawo. Gratulujemy Tomkowi.
I Teraz stał się pierwsze miejsce Teodor.
Gratulujemy.
A powiedz trener Teodor.
Pierwsze miejsce zwycięstw pierwszego Turbo Galacticosa. Teodor, punkt.
Brawo!
sto osiemnaście, brawa dla Teodora wszyscy.
Ale
Zostawcie Teodora, zobaczcie, Teodor wygrał dzisiejszego Turbo Galacticosa.
Mam pierwszego zwycięstwa.
Brawo.
Ej, patrz to!
Teodor. Puchar Turbo Galacticos dla Teodora.
Trzymam rękawice. Bo mi tak.
Gratulujemy Teodorowi.
Ej, patrz to!
Tak.
To! Patrz to!
Teodor, Teodor,
Ja
Bierz na piłkę do zdjęcia. Turbo Galacticos. Tak, Turbo Galacticos, brawo.
Zapraszamy na następną edycję Turbo Galacticos, czyli edycję numer dwa. Już wiosną. Do zobaczenia. Jaką wiosną?